Cześć! Dzisiaj wielki test. Wielki test wielkiej palety wielkiego youtubera. Jednego z najpopularniejszego, totalnie, top 3 światowych youtuberów beauty na świecie, czyli Jamesa Charlesa. I jest to paletka... A! Dobrze zapakowana, bo nie trzęsie. <laughs> Razem z marką Morphe wydana. Chciałam Wam od razu pokazać, jak jest zapakowana i zaraz będziemy malować oczywiście i oceniać. Więc tak, całość przyszła w tydzień. Po tygodniu równo od daty premiery. Ja oczywiście wiecie, jaka jestem. Ja sobie zawsze nastawiam budzik, ja dokładnie wiem, kiedy jest ta premiera, no bo ona jest zawsze ogłaszana. I właśnie wtedy robię zamówienie w pierwszych sekundach, żebym zawsze zdążyła. Bo jak mi na czymś zależy, to naprawdę zależy po prostu. Ale tym mi na maksa zależało. Tym bardziej, że to jest Jamesa pierwszy produkt i tym bardziej, że James ma taki niesamowity urok i tego strasznie uwielbiam, że nie podarowałabym sobie, jakby mi się nie udało i nie podarowałabym sobie, nie testując teraz tego w odcinku. Więc tak, przyszło po tygodniu i słuchajcie, patrząc na miejsce, z którego zostało nadane nie ze Stanów, tam gdzie Morphe, jakby skąd Morphe marka pochodzi, tylko zostało nadane z Unii Europejskiej, czyli z Amsterdamu. Więc to oznacza, że jeśli zamawiamy z Morphe, to nie będzie cła, bo jest z Unii Europejskiej. Taki mały hak. A skąd zamówiłam? Aha, bo jeszcze były pytania na Instagramie, skąd zamówiłam? Zamówiłam po prostu ze strony Morphe oficjalnej. Nie żadnego dystrybutora jakiegoś innego i tak dalej, tylko po prostu z miejsca, gdzie wiedziałam, że to będzie na pewno oryginalne i nie ma lipy. Dobra, otwieramy. Więc tak, całość jest w pięknym kartonie, który jest dedykowany marce Morphe. Wszystko jest mocno zabezpieczone. Jak trzęsłam, to nie było nic <laughs> słychać. I tutaj mamy paletę w środku. Czyli, znaczy wielka paleta, ale chuda paleta, która zajmowała cały gigantyczny karton. Wygląda przepięknie. No i otwieramy ją razem. Tutaj jest kilka słów oczywiście od Jamesa. Paleta ma pozwolić nam na wyczarowanie kolorowego makijażu niczym tęcza, ale też na zrobienie czegoś takiego normalnego, dziennego. No. A, w ogóle dobry kontrast jest między białym opakowaniem, tym wszystkim, co jest takie jasne, a totalnie czarną paletą z pięknym błyskiem. I wygląda naprawdę cudownie. Z wierzchu wygląda dużo lepiej się prezentuje niż paleta Jaclyn Hill, którą też mam właśnie z Morphe. Oh, what? A, jest piękna, naprawdę. Tutaj jest nazwa palety, czyli Unleash Your Inner Artist.
Folijka, która mówi, jaki kolor jest w jakim miejscu, bo każdy ma oczywiście swoją nazwę. No i też tak, jeszcze chciałam jedną rzecz powiedzieć, bo są teraz, jest bardzo gorąco na temat tej palety oczywiście, bo jest totalnie świeża, ale jest gorąco na ten temat, dlatego że są tutaj cienie i prasowane pigmenty i z tyłu opakowania jest zaznaczone, że pigmenty nie są do oczu. Rozumiecie? Paleta cieni i pigmentów nie można stosować na oczy. Dokopałam się i dowiedziałam się, o co w tym wszystkim chodzi. I chodzi o to, że FDA nie uważa, żeby te składy były odpowiednie dla oczu, czyli chodzi o to, że jakby nic się nie stanie oczom, ale część z nich, z barwników, które są użyte w tej palecie, mogą barwić delikatną skórę powiek. No. I to jest coś, co jest też w paletach innych, które są bardzo dobrze znane, czyli na przykład w palecie Blood Sugar Jeffree Star. No dobra, lecimy i próbujemy. Zacznę na pewno, słuchajcie, od tego żółtego i różowego. O, jakie mięciutkie! Jakie mięciutkie są! Piękne. Dobra, dwa najbardziej żarówiaste kolory, żółty i różowy. Fajne, fajne. Teraz coś świecącego. Ten fiolet jest mega mocny, widać tutaj. I może to złoto. Cyk. Pach, pach. To nie są takie... Te cienie są takie miękkie, śliskie, ale nie są tak kosmicznie napigmentowane. Ta pigmentacja, przynajmniej przy użyciu palców, wydaje się taka wyważona. Dobra, co tu jeszcze? Co tu jeszcze? Niebieski może ten. O, cudowny. I biały. Jestem ciekawa białego, bo biały jest bardzo trudnym kolorem. Bardzo trudnym. Jak biały wyszedł? To znaczy, tutaj wygląda, jakby był słaby. Jak widzicie, ta pigmentacja nie jest szalona, ale test pędzla i test malowania on powinien pokazać tak naprawdę, bo przecież nie o to chodzi, jak się malujemy palcami po dłoni, tylko jak malujemy pędzlami po oczach. Dobra, okej. Lusterko i lecimy z koksem. Polecimy z białym na sam początek i z puchatym pędzlem. I zobaczymy, jak on da radę tutaj w okolicy brwi rozjaśnić mi to wszystko tutaj. Biały, ej! Wcale się on zbyt dobrze nie popisuje. Do rozjaśnienia jeszcze tej okolicy to jeszcze, jeszcze, ale ja bym chciała go potem w przyszłości używać do takiego wybielenia całkowitego wewnętrznego kącika oka, co ja lubię robić. I powiem szczerze Wam, że sprawdzę, jak on na taki pędzel, którym bym to robiła, się zachowa. Położę odrobinę podkładu na dłoń.
I zobaczymy, czy on w ogóle da radę wtedy. Czy on się... Ej, biały! Biały nie jest takim ziomkiem, na jakiego się wydawał. Aż dmuchnęłam w niego, żeby sobie nie myślał. Pomyślałam sobie, że jako to jest paleta Jamesa, to jego makijaż będzie też inspiracją, więc wybrałam sobie ten. I zrobię mniej więcej coś w tym stylu, mniej więcej zupełnie. To nie jest makijaż zrobiony tą paletą, więc on też nie będzie taki 1 do 1. Głównym kolorem tam jest żółty, a żółty też jest bardzo trudnym cieniem, bardzo trudnym. Ten wydaje się bardzo spoko, ale zaraz zobaczymy, zaraz się przekonamy. Dobra. Jest dobrze. Jest dobrze. Zaczynam od wewnętrznego kącika. Pakuję go tutaj naprawdę dużo. Ładnie nabiera się na pędzel. Odrobinę się pyli, ale dokładnie tyle, ile powinien przy takim potarciu. Pięknie wychodzi żółty. Żółty jesteś sztosem. Jesteś ziomkiem, nie tak jak biały. Pomarańcz. A w sumie jest tylko ten ostry taki pomarańczyk. Wszystko działa w porządeczku bardzo. Przy pomocy ciemniejszego pomarańczu i malutkiego pędzla robię odcięcie. Jak widzicie, robię to cut crease zupełnie inaczej niż ostatnio się to robi, czyli korektorem, dlatego że stwierdziłam, że miększe odcięcie, nie tak bardzo ostre, będzie tutaj lepiej się sprawdzało. I w ogóle taki bardziej skomplikowany makijaż jak ten będzie najlepszym testem kolorów, bo im więcej tego wszystkiego używamy, im więcej jest tych warstw, tym łatwiej można wtopić, tym łatwiej można tak naprawdę przetestować, czy kolory i cienie wytrzymują naprawdę w trudnych warunkach do nakładania, do noszenia i do wspólnego blendowania. Taki trochę pożar się robi na oku, ale jak na razie kolory się bardzo dobrze zachowują. Pigmentacja jest fajnie wyważona, jeśli chodzi o tematy, których jak na razie podotykałam. I mam na oczach, oprócz tego białasa oczywiście. Białas jest... Teraz pracuję z czerwienią i powiem szczerze, że jak na czerwony cień, to bardzo ładnie on się zachowuje. Ładnie się tutaj miesza, wszystko się ładnie zachowuje. Ładnie się dokłada, nic nie opada.
Myślę, że to też jest zasługa właśnie tej takiej wyważonej pigmentacji tych cieni. Dzięki temu też się dobrze pracuje. Złapię ciemnofioletowy cień i przyciemnię nim zewnętrzny kącik oka. Tak widziałam, że jest właśnie w tym makijażu, żeby to było jeszcze ciemniej, żeby wyciągnąć mocniej i ten fiolet będzie łączył się tutaj z dolną powieką. Pełna tęcza. No i właśnie to jest zwykle problematyczna rzecz dla cieni. Jestem ciekawa, jak on tutaj się będzie zachowywać, bo bardzo często przyklepując mat na mat, już roztarty w takiej ilości, cień się często nie chce przyklejać albo znika. Jak na razie widzę, że ma delikatne problemy z przyklejeniem się tutaj, ale naprawdę niewielkie. Zaraz to sprawdzimy, bo zacznę rozcierać i zobaczymy, czy będzie znikać, czy będzie ładnie jednak mieszał się z resztą. Nie, w porządku. Jest w porządku, właśnie widzę. W porządeczku. Trochę taki zachód słońca mi teraz wychodzi. Od ogniska do zachodu słońca. Teraz łapię za zielony i zaczynam robić dolną powiekę od tej wewnętrznej strony. Więc używam najpierw tego lekko zielonego, jasnego dosyć. Ciemnozielony. Zaraz tutaj w ciemne w ogóle rejony wkraczamy. Ten ciemnozielony koncentruję bardziej przy linii rzęs i nie schodzę nim tak bardzo nisko. Teraz niebieski. Myślę, że zacznę od tego bardzo ciemnego i zobaczę, jak on się połączy tutaj z fioletem. O, dosyć ciemno wychodzi. No dobra, dodam go po drugiej stronie. Ale zaraz chwycę za troszkę jaśniejszy bardziej. Ta odrobinka tego niebieskiego tutaj bardzo dużo daje. No dobra, teraz pracuję, żeby one się ładnie zlały ze sobą, żeby pięknie przechodziły, ale jak widzicie, to nie jest trudne, bo tylko lekko dotykam i one ładnie się mieszają. Chcę, żeby ta granica tutaj była naprawdę bardzo miękka. Pędzel mam teraz bardzo czysty. To jest bardzo ważny etap, żeby dolna powieka wyglądała fajnie, bo nie ma nic gorszego niż odcięcie jej takie naprawdę bardzo ostre. Trzeba ją rozmiękczyć, ok? Mamy to. I teraz nabieram odrobinę tego takiego fioletu, który jest troszkę bardziej przygaszony, nie jest tak bardzo ciemny. Biorę go strasznie mało. Teraz zaznaczę to zejście tylko tutaj. I przejście do góry i przejście do niebieskiego. Powinno być teraz ładnie. Dobra, jeszcze troszkę.
Nie da się nie robić głupich min, malując dolną powiekę. Nie ma takiej opcji, po prostu. No, jest w porządku, dobra. Kleję rzęsy i warto to podsumować, co nie? Podsumowując, to jest spoko produkt. Moim zdaniem jest to fajna opcja dla osób, które szukają gigantycznej palety z ogromnym wyborem kolorów, głównie matowych, albo dla fanów Jamesa. Myślę, że takie osoby się kompletnie nie zawiodą. Nie jest to absolutnie jakiś must have. Te cienie są dobre, ale nie urywają tyłka. Moim zdaniem jest to i tak dobra propozycja w tym przedziale cenowym. Całość kosztuje 2 stówki na nasze i jeszcze przypomnę Wam, że ja... O Jezu, magnes, <laughs> dlatego się tak siłowałam. Ja zamawiając tę paletę miałam darmową wysyłkę, bo ona kosztowała 39 dolarów, a chyba tam od 35 była darmowa wysyłka. Więc to też jest bardzo duży plus, że nie dopłacamy dodatkowo. Równo wyszło mi 192 zł z groszem za 39 dużych cieni w pięknym opakowaniu i wspierając też działalność Jamesa, która dla mnie jest po prostu bezapelacyjnie rewelacyjna. Będę się bawić tymi cieniami dalej, jeśli cokolwiek miałoby się wydarzyć, pozytywnego lub negatywnego. Na pewno na Instastory Wam o tym opowiem i pewnie na Instagramie. Białas był bardzo denerwujący, ale z całą resztą cieni pracowało mi się naprawdę bardzo dobrze. Cieszę się bardzo z tego produktu, będę go dalej używać, będę go dalej testować. Dajcie mi znać, co myślicie o tym teście, o tym produkcie i w ogóle o Jamesie, czy go oglądacie. Ja nie wiem, na ile on jest popularny w Polsce. W świecie robi mega furorę. Dzięki, do zobaczenia, piszcie. Cześć.